Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj siatki na czereśni. Tak to wygląda nierozłożone, to są boki. Tak wygląda rozłożone. Czyli trzeba tutaj łapać te wszystkie warstwy na druta, na takie specjalne klipsy. Pjoter zaraz zaprezentuje, jak się prawidłowo tego klipsa zakłada. Jaka jest zasada.
Zasada jest bardzo prosta. Napis producenta
Czekaj, nie ruszaj, widać, no.
i zabezpieczenie.
Ten dzióbek tak zwany.
Podcięcie. Zawsze dajemy dzióbek w prawo i napis w prawo. I zobaczcie, wkładam dwie folie, zakładam to i napisem zawsze od tej strony wpycham tu, klik i wtedy trzymam.
O, tak, tu na folii będzie widać. I wtedy trzyma i nie ma szansy to spaść.
Wiele osób robi to oczywiście <laughs> odwrotnie.
No tutaj Holendrzy oczywiście niezbyt bystrzy są, więc te stare, które tutaj mamy, to one są po prostu raz tak, raz tak dane, a jak jest źle dane, to jest później to ciężko wyciągnąć.
Tak? Tak.
Zobaczcie, jeszcze fajna platforma. Tu jest normalnie e, muzyka, tylko przyciszyłem, żeby oczywiście prawa autorskie nie zadziałały. Także robimy sobie dzisiaj na platformie e, te siatki. Później będziemy musieli trochę w środku robić, gorsza robota, ale na drabinach to będzie ciężko cokolwiek nagrać.
Tak. Jeśli, jeśli mogę wejść słowo, to nie jest zwykła platforma. Ja to zaprezentuję. Ona ma wysokość przynajmniej, przynajmniej trzy metry do góry. Zobaczcie, jak ja wysoko podnoszę. To jest, to nie jest zwykła platforma. Patrzcie. To jest jej maksimum. To jest panorama Tatr.
No, to jest prawda. Tak, wtedy się trochę gazu daje i to szybciej działa.
A tu jest sygnał, tu jest sygnał, kontrolka sygnału ostrzegawczego o e, traceniu równowagi. Jeśli platforma traci równowagę, włącza się sygnał dźwiękowy i zapala się czerwona lampa.
Tak, także jeszcze wam tutaj może tak pokażę.
Tylko nie reklamuj producenta.
Tak, te, te same no, opcji tutaj trochę jest. Fajna platforma.
A tutaj bardzo fajne możliwości. Ustawia się promień skrętu. Tu jest kąt skrętu, a na dole mamy oczywiście żółwia i zająca. Tym się reguluje prędkość. Czyli jeżeli na przykład robimy sznuje, czy wiążemy, nie trzeba się tutaj kombinować. Tu mamy przycisk oczywiście auto on, off. Auto, napis. Nie wiem, czy będzie widać to auto.
Widać.
No. I tutaj mamy przełącznik zajączek i żółwik.
Czyli ustawia się, tam jest taki specjalny system, który pilnuje odległości między drzewami.
Tak. E, to akurat jest chyba złożone. Tak, to jest złożone, bo my robimy dzisiaj inną pracę.
No nie będzie widać nawet. Tak. Tak samo jeszcze z tyłu macie, podejdę.
Też start stop, czyli jak jedzie maszyna, ktoś z tyłu nie nadąża przy jakiejś pracy, może sobie zatrzymać. Także spoko. To też takie zabezpieczenie. No i nie wiem, będzie widać. Widać schodki, żeby wejść.
A ten system tutaj, tutaj oczywiście z tyłu montuje się e, windę do ściągania e, baków, e, przepraszam, skrzynek z owocami.
No na, zb- na zbiory.
To działa tylko wtedy, kiedy jest podpięta winda, tak? Sterowana oczywiście elektrycznie, a napędzana hydraulicznie.
Dobra. Taki krótki materiał, my wracamy do pracy.
A jeszcze, jeszcze mogę, zobaczcie szerokość tego, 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 tego podestu. On jest dwa razy szerszy niż w starym modelu. Także tutaj naprawdę można e, tańczyć.
Okej, to tyle, na razie.
Dzięki.